<laughs> Jak widać, istnieje, chociaż ono jest chyba trochę smutniejsze, a może nawet bardzo smutne, biorąc pod uwagę otaczającą nas rzeczywistość. No takie jest życie aktora. Ja jestem przyzwyczajony, ponieważ jestem aktorem teatralnym przede wszystkim i, i każdy spektakl kiedyś kończy swój żywot, żywot schodzi z afisza i trzeba się z nim pożegnać, choćby to była najcudowniejsza rola. Więc tutaj też tak będzie, ale mam nadzieję, że będą następne. Tak to już jest w aktorskim życiu, że ciągle jest coś nowego. A, takim najbardziej bolesnym dla mnie fragmentem, który został wycięty, to był taki fragment pod koniec chyba ósmej, ósmego sezonu, kiedy Czerepach dopiął swego i został, stworzył partię, Polską Partię Uczciwości. I to było, i to, bo to było jego celem, marzeniem od lat, od dziecka, najważniejszą rzeczą, którą, której chciał dokonać i to się udało. I to był finał ostatniego odcinka i lekko pijany Czerepach zwierza się Lodzi, że nareszcie to się stało. Ja sobie wymyśliłem, że Czerepach z tego, z tej, z tego szczęścia niewiarygodnego się rozpłacze. A kręcenie filmu polega na tym, że jeżeli ktoś płacze, czy na przykład zaczyna płakać w trakcie ujęcia, to potem te ujęcia są powtarzane wielokrotnie, około piętnastu razy powtarzane jest to ujęcie z różnych planów. No i aktor, który gra tę rolę i wymyślił sobie, że będzie płakał, musiał zaczynać płakać dokładnie w tym samym momencie. I ja, a ja sobie wymyśliłem akurat, że to, bo tak dramaturgicznie to pasowało, że to będzie w, akurat w połowie zdania, że wypłynie mu tutaj z oka łza. No i oczywiście wymaga to ogromnej koncentracji i tak dalej, umiejętności, ale to się udało. I ja za każdym razem wypuszczałem łzę z tego samego oka w tym samym momencie i byłem bardzo z siebie dumny, bo to, no co tu dużo gadać, to nie jest łatwe i, i nie wszyscy to potrafią. I czekałem nawet, pamiętam, bo to, to przecież nie widzę tych odcinków wcześniej, tylko dopiero kiedy jest emisja. I tak czekałem, nawet z żoną oglądałem, mówię, i zobacz teraz, co twój mąż potrafi. I jak patrzę, a tu koniec odcinka. I nie, <laughs> nie ma tego dialogu. No trudno, tak bywa. Filmowo czy serialowo nie mam żadnych planów, nie mam żadnych propozycji yy, ciekawych. Yy, Teatralnie tak. Teatralnie w tej chwili właśnie jesteśmy w Teatrze Ateneum, gdzie przygotowujemy fantastyczną sztukę pod tytułem Kandyd na motywach Woltera z muzyką Jerzego Derfla w reżyserii Maćka Wojtyszki. Będzie przebój. I to jest wielka, wielka przyjemność pracy nad takim, nad takim materiałem. Premiera osiemnastego maja.